Witamy w odcinku 135. Tak jak obiecałem rano, dzisiaj kolejny odcinek. Co będziemy robić? Dzisiaj będziemy ratować płytę główną Amigi 500. Płytę jakiś czas temu odkupiłem od Wędzina. Jakiś czas leżała. Jedyne co stwierdziłem, że prawdopodobnie do wymiany jest podstawka pod FAT Agnusa. Podstawki nowe już mam, trzeba by tylko tą wylutować i wlutować nową. Niestety, jak słychać, podstawka już jest w kiepskim stanie, lata cała, dlatego styku nie ma i trzeba ją wymienić na nową. I tu przyda się właśnie zabawka, którą ostatnio sobie sprawiłem, czyli rozlutownica z pompką. I za chwilę będziemy się bawić. Proszę bardzo. Tak wygląda nowa podstawka. Pozostałe sobie na razie odłożymy. Mam ich 4, kupiłem. Kosztowały grosze. Może się jeszcze do jakiejś innej Amigi przydadzą. Jak to będzie teraz szło? W ten sposób raczej. Dobra, nie ma co czekać. KRG ostatnio pisał, że chciałby zobaczyć, jak to działa, no więc będzie miał okazję. Oczywiście pokażemy tylko kawałek, później zrobimy przerwę i pokażemy efekt końcowy. Oczywiście trzeba topnikiem troszeczkę posmarować, żeby lepiej się lutowało. Właściwie to rozlutowywało. Wydaje mi się, że ktoś już tutaj coś lutował. Tak to wygląda przynajmniej z mojej perspektywy. O, coś już idzie. Jak słychać, pompka chodzi. I teraz bierzemy, przykładamy pierwszy pin. Odessane. I po kolei wszystkie 80 parę pinów. Na pewno jest to prostsze niż taką prostą rozlutownicę, którą ostatnio pokazywałem. Niestety chyba trzeba będzie za chwilę wyczyścić.
bo się robią gluty. I powiem szczerze, bardzo ułatwia to pracę. Rozlutowanie takiej ilości pinów normalnie zająłby nie wiem ile, ale myślę kilka godzin. Ja już mam jeden rządek z jednej strony zrobiony. A minęło raptem może 2 minuty. I jak widać, idzie to całkiem sprawnie. Pokażmy, jak to wygląda w tej chwili. Niech złapie ładnie ostrość.
Myślę, że coś tam widać. Część pinów już rozlutowana. A my teraz zrobimy cięcie i wrzucimy, jak już będzie rozlutowane, jak będzie do lutowania. Witamy w kolejnym wejściu. Minęło 7 minut. Podstawkę mamy wylutowaną, bez żadnych uszkodzeń płyty. Płyta jest w idealnym stanie. Tu jak widać, nie wiem, czy to będzie widoczne, po prostu się rozjechało i to nie miało już prawa stykać. Teraz przeczyścimy sobie płytę stopnika. Wlutujemy nowy układ. Gwoli ścisłości powiem, że gdy robiłem poprzednią płytę w ten sposób, zajęło mi to około 4 godziny. Dzisiaj zajęło mi to 7 minut, więc oszczędność czasu jest kolosalna. Dodatkowo o wiele lepiej się wylutowuje. O wiele lepiej to idzie. Teraz tylko pytanie, jak ta podstawka ma wejść? Powinno być zaznaczone gdzieś. No nic, mam drugą płytę, sprawdzę sobie dokładnie. Tutaj jest wycięcie, tu jest wycięcie, wszędzie są wycięcia. No nic, zobaczymy, jak to idzie. Sprawdzimy, czy ona jest symetryczna. Zobaczymy. W każdym razie, tak jak mówiłem, 7 minut i podstawkę 80 parę pinów wylutowaliśmy. Teraz sobie zrobię kolejną przerwę i będziemy lutować. W następnym wejściu podstawka już powinna być wlutowana, układ będzie zamontowany i miejmy nadzieję, że tyle wystarczy, żeby tą płytę główną Amigi 500, to jest rewizja 6A, czyli najpopularniejsza. I miejmy nadzieję, że ta płyta ruszy. Układy oczywiście mam. Mam gdzieś cały worek różnych układów do Amigi. Będziemy kombinować. Sobie naprostujemy elementy, żeby nie były podoginane. I na chwilę obecną cięcie i wracamy za chwilę. Witamy w kolejnym wejściu. Jak widać, już podstawka wymieniona.
Nie obyło się bez problemów, jak widać tutaj leży kolejna. Tu jest ta stara. Ponieważ za pierwszym razem wlutowałem podstawkę źle, ale myślę, że będzie jeszcze do wykorzystania. Nie będę jej wyrzucał. Użyjemy do innej Amigi być może. A póki co tutaj wlutowałem podstawkę, która na 100% będzie działać. I okazuje się, że Amiga nie ruszyła. A to dlatego, że nie wiem, czy Wędzin, czy kto przede mną próbował dorobić tutaj pamięć dodatkowe 512 kilo i zajął się tą zworką, to jest JP7A, ale nie zajął się JP2. Poprawiłem to, a właściwie to zajął się. Rozlutował z jednej strony, przeciął, ale zapomniał polutować z drugiej. Ja na chwilę obecną polutowałem tak, że jest w konfiguracji oryginalnej, czyli 512 kilo. I po pewnych perturbacjach Amiga ruszyła, płyta ruszyła. Problem jest tego typu, że podstawki nie stykają od pamięci i nie styka podstawka od procesora. Trzeba będzie je wymienić. Podstawkę precyzyjną pod procesor mam, to sobie zrobię, a te będę musiał kupić. Dodatkowo zamówię sobie kolejne 4 kostki pamięci, a w zasadzie to chyba mam nawet gdzieś. I zrobimy płytę z jednym megachipu. Także kolejna płyta uratowana. Kickstart 1.3 startuje. Tak jak mówię, były pewne problemy ze względu na to, że nie ma styku na niektórych podstawkach, ale koniec końców podoginałem jakoś i na chwilę obecną płyta startuje. Także na dzisiaj tyle. Tą podstaweczkę sobie jeszcze wykorzystamy, na razie jej nie wyrzucam. Ona była po prostu tylko źle wlutowana. Nadaje się do powtórnego użycia. Więc schowamy ją sobie. Będę pamiętał, że to była używana. Tu chciałem użyć kolejnej ze względu na to, że nie wiedziałem, jaki jest powód niedziałania, więc wolałem dać kolejną, taką, która na 100% będzie działać.
No, jak widać, przyrząd do wyciągania układów PLCC. Wkłada się to tak i się wyciąga. Ale to jest mało ważne. Dobra, na dzisiaj tyle. Pozytywne wieści są i będziemy działać dalej. Za ten odcinek dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne.